Padaczka lekooporna. Gdy leki nie działają, rodzice szukają nadziei gdzie indziej. Poznaj historię dzieci, którym pomógł nieinwazyjny stymulator nerwu błędnego. Dziewczynka z zespołem Retta i Noonan. Po włączeniu nieinwazyjnego stymulatora nerwu błędnego podczas badania EEG poprawa zapisu EEG. Zobacz, to jest zapis przed stymulacją, widzisz wyładowania. Teraz zapis podczas stymulacji i teraz jest zapis po włączeniu stymulatora. Zauważ, że spokój się utrzymuje przez wiele minut po zakończeniu badania EEG. Inna dziewczynka, mutacja SYNGAP1, tylko 5 minut stymulacji i liczba napadów drastycznie spada. To nie przypadek, mama opowiada, co widzi i nie jest sama.
No naprawdę po prostu cudowna wiadomość. Byłyśmy szczęśliwe, jak zobaczyłyśmy, że te fale się wypłaszczają i naprawdę panu, który robił EEG, no szczęka opadła. Po prostu był w szoku i rzeczywiście te fale zaczęły się wypłaszczać. Efekt jest widoczny na zapisie.
Chłopiec z PANS, PANDAS, padaczką i autyzmem. Mioklonie znikają po włączeniu stymulatora. Rodzice nie wierzą własnym oczom. Zobacz.
Przez te 6 lat najlepszą interwencją, jaką zrobiliśmy, jest właśnie stymulator. Przyniósł nam najlepsze efekty, to na 100%. One były błyskawiczne. Znikły myoklonie, z którymi męczyliśmy się okropnie. Miał bardzo długie myoklonie przy zasypianiu i ataki padaczki. Nie jesteśmy w stanie stymulować i wszystko wraca. Mieliśmy przerwę i po prostu wróciły myoklonie. Zaczęliśmy stymulować z powrotem, myoklonii nie ma.
Inny chłopiec, mutacja KCNT1 Fighter. Codzienna stymulacja od pół roku. Częste napady po więcej niż kilka minut trwały długo, kończyły się lekami. Dziś stymulator łagodzi napad, uspokaja oddech, a lek Relset używany jest 90% rzadziej. Trzynastolatek z wadami wrodzonymi. Z codziennych napadów poprawa do 4 miesięcy bez ataków. Inne dziecko z 10 napadów miesięcznie redukcja do 1. Zespół Dravet 30 napadów miesięcznie. Po 4 miesiącach stymulacji spadek o 57%. Za tymi liczbami są dzieci, rodziny i prawdziwe szczęście, bo epilepsja już nie rządzi tak bardzo ich światem. To możliwe dzięki nieinwazyjnej stymulacji nerwu błędnego. Jest to jedyne takie urządzenie w Europie zatwierdzone do stymulacji dzieci. Dowiedz się więcej. Pomagamy tam, gdzie leki przestają działać.